Pożegnajmy zmarłą Marię, prośmy dla niej o miłosierdzie Boże i o życie wieczne. Niech to samo pożegnanie będzie wyrazem naszej miłości, ukoi nasz ból i umocni nadzieję.
I bądźcie z nieba na głos naszych modlitw, mieszkańcy chwały wszyscy święci Boży, z obłoków jasnych zajedźcie aniołowie, z rzeszą zbawionych spieszcie na spotkanie. Anielski orszak niech twą duszę przyjmie, uniesie z ziemi ku wyżynom nieba, a pieśń zbawionych niech ją zaprowadzi, aż przed oblicze Boga Najwyższego. Promienny Chryste Boski Zbawicielu, jedyne światło, które nie zna zmierzchu, bądź dla Twej duszy wiecznym odpocznieniem, pozwól oglądać chwałę Twojej majestat. Anielski orszak niech Twą duszę przyjmie, uniesie z ziemi ku wyżynom nieba, a pieśń zbawionych niech ją zaprowadzi, aż przed oblicze Boga Najwyższego. Chudejmu i z Chrystusem zmartwychwstałym, miej radość wieczną.
Teraz udamy się na cmentarz, na miejsce wiecznego spoczynku.
Prośmy Boga, aby pobłogosławił grób zmarłej Marii. Miłosierny Boże, który dajesz odpoczynek duszom wiernych, prosimy Cię, pobłogosław ten grób i uwolnij od wszystkich grzechów duszę świętej pamięci Marii, której prochy tutaj składamy, aby mogła razem ze świętymi bez końca radować się w Tobie, przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Wypełniając chrześcijański obowiązek pogrzebania ciała ludzkiego, z wiarą błagajmy Boga, dla którego wszystko żyje, aby ciało zmarłej Marii wskrzesił w chwale i powołał ją do społeczności świętych. Prośmy o to w naszej modlitwie. Panie Jezu, Ty płakałeś nad śmiercią Łazarza, pociesz tych, którzy płaczą nad śmiercią Marii. Ciebie prosimy. Jezu, Ty wskrzeszałeś zmarłych do życia, obdarz zmarłą Marię życiem wiecznym. Ciebie prosimy. Jezu, Ty obiecałeś zbawienie pokutującym i nawracającym się. Wprowadź zmarłą Marię do nieba. Ciebie prosimy. Jezu, daj łaskę nawrócenia tym, którzy żyją z daleka od Ciebie, aby pojednali się z Tobą i uniknęli przez to nawrócenie kary wiecznego potępienia. Ciebie prosimy. Jezu, Ty widzisz, że cierpimy z powodu śmierci zmarłej Marii. Daj nam pociechę płynącą z wiary i umocnij w nas nadzieję życia wiecznego. Ciebie prosimy. Złożymy prochy zmarłej Marii w grobie, ponieważ Chrystus zmartwychwstał jako pierwszy z umarłych i odnowi nasze śmiertelne ciała. Na podobieństwo swojego ciała uwielbionego ufam, że wskrzesi zmarłą Marię i przyjdzie w chwale. Witaj, Królowo, Matko litości, nasza nadziejo życia słodkości. Witaj, Maryjo, Matko jedyna, Matko nas ludzi, Salve Regina. Nędzne my dzieci Ewy wołamy, do Ciebie, Matko, z płaczem wzdychamy.
Niech nas pomaga Twoja przyczyna na tym padole, Salve Regina. Zwróć pośredniczko na nas wejrzenie, przyjmij łaskawie nasze westchnienie. Pokaż nam, Matko, swojego Syna w górnej krainie, Salve Regina.